Słychać mnie? Dobra. Witajcie na kanale Owca Style. Dzisiaj gościnnie będę zastępował owce. Jestem Double Kill. Tak. Pewnie mnie znacie z rekordów Double Killów świata. Pozdrawiam. Tak, to ja. I dzisiaj będę zastępował. Nie było tak długo pana Owca Style. Wytworzył swoje intro, aż tu nagle musiał wyjechać po nowe części do intro. Widzicie, że na razie ma takie dosyć słabe, ale jeszcze nad tym popracuję. Więc jak to wam powiedzieć? Dzisiaj, jak mnie Mateusz prosił, pokażę wam jego własną robioną broń. Nunchak mu się zepsuło i wymyślił coś lepszego. Nie chcielibyście wiedzieć, jak tym mocno można dostać. Kawałkiem, gdzie został łańcuch, przywiązał do tego sznurek. Sznurek mi się... Dobra, zakładam tą, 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 tą mniejszą kawałkę pętelkę na rękę. Łapię za ten sznurek i już taki możemy sobie pokręcić. Broń moc, mocno można też tak. Tak. Nie wiem, czy widzicie. Więc broń mocno, mocno. Witajcie po krótkiej przerwie. Dowiedziałem się, że mam zreklamować mm, jeden produkt. Więc zaczynajmy! Kiedy słucham sobie muzyki, zakładam moje słuchaweczki. Światło mi świeci w oczy, aż tu nagle pć, osi witamin rąk. Da mi energię pokonywać zło. Światłość. Weźmiemy teraz łyka. Chwila, żeby, nie, żeby nikt nie rozpoznał. Jako ninja polecam. Do zobaczenia.